Siemka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Rimworld. Ostatnio opracowaliśmy pierwszy poziom technologii energii, dzięki czemu zbudowaliśmy generator parowy i rozpoczęliśmy generowanie prądu. Mieliśmy także do czynienia z kolejnym, dużo groźniejszym atakiem morświnów z Bragi. By się do niego przygotować, zbudowaliśmy drewnianą palisadę, odparliśmy atak i wzięliśmy do niewoli jeńca. Okej, tak więc powracamy do naszej rozgrywki. Właśnie minęła kolejna burza słoneczna, dzięki czemu nasze lampy zaczęły w końcu świecić. Mamy tutaj jednak kolejne wydarzenie astronomiczne, a więc kolejne zaćmienie słońca. Tak więc niestety nasi ludzie muszą pracować w całkowitych ciemnościach. No i teraz tak, wydaje mi się, że zbudujemy tutaj drugą linię energetyczną, która nie tylko zapewni zasilanie naszym innym budynkom, będzie ona także dostarczała prąd, gdyby ta północna linia uległa przerwaniu. Postawimy także nowe lampy, jedną na środku naszego placu przemysłowego, a także w naszej spiżarni, naszej rzeźni, w naszym niewielkim więzieniu i ostatnią lampę w naszej szopie z generatorem. I mamy koniec kolejnego całkowicie ciemnego dnia. A następnego dnia pan Pająk zabiera się za układanie nowych przewodów i oświetlenia. A Ventrue po raz kolejny próbuje porozumieć się z naszym jeńcem, a więc uwięzioną przez nas plemienną kobietą. I pomimo olbrzymich różnic dzielących nas z tym prymitywnym ludem, Ventrue zaczyna się z nią dogadywać i zyskiwać jej zaufanie. I kobieta ta postanowiła ostatecznie podzielić się z nami informacjami na temat morświnów z Bragi. No i cóż, ludzie ci są tutaj od niepamiętnych czasów. Być może ich przodkowie rozbili się tutaj nawet tysiąc lat temu. Bądź też przetrwali kataklizm, który zniszczył znajdującą się tutaj cywilizację. No i faktycznie mamy tutaj na powierzchni całkiem sporo starożytnych ruin. Tak czy inaczej, plemienni ludzie prowadzą nomadyczny tryb życia i używają prymitywnych narzędzi i uzbrojenia. Niektóre plemiona są bardziej agresywne od innych, jednak wiele jest otwartych na handel bądź też sojusze, nawet z nieznajomymi takimi jak my.
Bliska współpraca czy też rekrutacja będzie trudna, a to z powodu olbrzymich socjotechnologicznych i lingwistycznych różnic. Pomimo oczywistej słabości technologicznej, plemienni ludzie potrafią być niebezpiecznymi wrogami i cennymi przyjaciółmi. Z powodu ich biegłości w wojnie niskotechnologicznej, ich liczebności i ich determinacji. E, no i cóż, pomimo tego, że wszystko na to wskazuje, że będzie to dość trudne, spróbujemy tą kobietę do naszej kolonii zrekrutować. No bo cóż, potrzebujemy desperacko rąk do pracy. No bo na przykład Ventrue jest cały czas zajęty pracą w kuchni, pracą na polu, czy też zajmowaniem się naszymi więźniami. I praktycznie w ogóle nie ma czasu na badania naukowe. Pan Pająk jest naszym jedynym budowniczym, Mattanifi praktycznie nie nadąża z produkcją dóbr rzemieślniczych i brakuje nam tragarzy, ponieważ na przykład tutaj mamy mnóstwo ściętych drzew, których nie ma komu przynieść na nasze składowiska. No tylko że właśnie z powodu różnic cywilizacyjnych nie będzie to łatwe. I pierwsza próba rekrutacji zakończyła się niepowodzeniem. Okej, mamy koniec zaćmienia. No i teraz tak, ponieważ ataki wroga robią się coraz groźniejsze, rozbudujemy nasze fortyfikacje. I rozbudujemy je dość znacząco. Tak więc przedłużamy naszą palisadę tutaj. Zabezpieczymy także kierunek zachodni i południowo-zachodni. Naszą wschodnią flankę pozostawimy otwartą, ponieważ właśnie w tamtym kierunku będziemy rozbudowywali naszą kolonię. I tak jak ostatnio, umieścimy tutaj otwory strzelnicze. Rozkopiemy chyba także to niewielkie wzgórze, aby stało się częścią naszej linii obronnej. I tak oto mija kolejny dzień. W sumie to Ventrue, który jest w tej chwili bardzo zajęty pracą przy naszym więźniu, czy też pracą przy kuchni, nie ma praktycznie czasu na pracę przy rolnictwie. Dlatego też zwolnimy go z tego obowiązku i powierzymy go Shobu Senpai.
No i niestety pomimo wielu prób, Ventru cały czas nie udaje się zrekrutować naszego więźnia. Okej, tak więc Shobu Senpai wykopuje ziemniaki. No bo tak to one by się zmarnowały, ponieważ Ventru nie ma po prostu na to czasu. Pan Pająk już niemal zbudował palisadę. Do naszej kolonii przybywa także gość z klifu nauczycieli. I mamy niestety kolejną nieudaną próbę werbunku. No niestety szanse na to są małe. Tak więc możemy niestety dość długo na to czekać. Mamy kolejny dzień. I świetnie, pan Pająk zbudował palisadę. No teraz niech tylko rozkopię fragment tego niewielkiego wzgórza. Kolejny dzień dobiega końca. No i cóż, nasza fortyfikacja już niemal gotowa. I teraz tak, podobnie jak w przypadku naszej starej palisady, zabezpieczymy nasze otwory strzelnicze, układając przed nimi worki z piaskiem. I świetnie, mamy sukces, ponieważ Ventru udało się zrekrutować naszego więźnia. E, no cóż, tak więc przyjrzyjmy się naszej nowej kolonistce. Tak więc damy jej na imię Gizmo i jest to dwudziestoczteroletnia kobieta. W dzieciństwie zajmowała się ona należącymi do jej plemienia stadami mafolo, chroniąc te zwierzęta przed drapieżnikami i lecząc chore sztuki. Była to bardzo cicha praca, jednak Gizmo podobało się, że może przebywać z dala od innych ludzi. Gdy dorosła, morświny z Bragi zawarły kontakt z klifem nauczycieli. Gizmo została wysłana do tej wioski, by zaoferować tamtejszym, bardziej cywilizowanym mieszkańcom swe usługi jako zwiadowca i przewodnik po okolicy. I z tego powodu jest ona całkiem przyzwyczajona do obcej technologii.
Hmm, no mamy tutaj bardzo ciekawą informację, e, ponieważ najwyraźniej morświny z Bragi nie atakują wszystkich znajdujących się w okolicy wiosek. Hmm, tak więc kto wie, być może także i my moglibyśmy się z nimi ułożyć, no być może nie, żeby zawrzeć z nimi sojusz, ale by przynajmniej przestali nas atakować. A fakt, że udało nam się Gizmo zrekrutować, wynika chyba właśnie z tego, że jest ona całkiem przyzwyczajona do cywilizacji. A poza tym Gizmo ma także niezwykle zmienne nastroje, co niestety powoduje, że mogłaby się ona załamać w trudnej sytuacji jako pierwsza. Jednak na plus mamy tutaj fakt, że jest ona osobą ciężko pracującą. A co do jej umiejętności, to jest ona przyzwoita, jeśli chodzi o walkę wręcz i medycynę. Ma ona pasję do tych obydwu umiejętności, a także do badań naukowych, czy też do strzelania. No i cóż, lepiej byłoby, gdyby Gizmo potrafiła zajmować się rzemiosłem, jednak tak czy inaczej na pewno przyda nam się jej pomoc. Okej, teraz tak, niech Ventru pozbędzie się swego pistoletu, którego i tak nie używa, i powierzymy tą broń Gizmo. No i nasze łóżko medyczne przekażemy nowej mieszkance kolonii Vostroya. Okej, tak więc możemy dokonać kolejnego podziału obowiązków. Ponieważ Gizmo jest równie dobrym medykiem co Mattanifi, to właśnie ona stanie się naszym głównym lekarzem. E, tak więc niech Shobu Senpai będzie naszym głównym farmerem, a wycinkę drzew i zbieranie roślin powierzymy właśnie Gizmo. I obydwie te kobiety niech pomagają Mattanifi przy pracy rzemieślniczej, jeżeli tylko będą miały na to czas. A Ventru niech w wolnym czasie skupi się tylko i wyłącznie na badaniach naukowych. No i cóż, mamy chyba w końcu odpowiednią załogę, by nasza kolonia zaczęła efektywnie funkcjonować. Okej, świetnie. Ventru opracował właśnie pierwszy poziom technologii obronnej. Tak więc czas na wybór kolejnego projektu naukowego. I zdecydujemy się tutaj na technologię komunikacji. Dzięki temu będziemy mogli zawrzeć kontakt z innymi frakcjami na tej planecie, tak aby na przykład zyskać sojuszników, czy też zawrzeć pokój. A poza tym będziemy mogli kontaktować się ze statkami kosmicznymi na orbicie, no a to otworzy przed nami możliwości wymiany handlowej.
Okej, tak więc ponieważ dysponujemy w tej chwili nieco większą siłą roboczą, nakazuję wysprzątanie głazów z najbliższej okolicy naszej palisady. No a poza tym Mattanifi nie ma w tej chwili materiałów na wyrabianie kolejnych kamiennych bloków. A Ventru niech być może wykorzysta najbliższy czas na sprzątanie. No bo niestety w naszych budynkach mamy straszliwy bałagan i brud, a to negatywnie odbija się na morale naszych mieszkańców. Mamy nadejście burzy z piorunami i spoglądając do naszej spiżarni, no widzę, że nie mamy niestety zapasu ziemniaków. A to oznacza chyba, że nasze uprawy są nieco zbyt małe. Dlatego też powiększymy nieco nasze pole. E, no i cóż, w tej chwili chyba zamiast rzemieślników bardziej przydadzą nam się tragarze. No, ponieważ cały czas mamy sporo głazów do przeniesienia, a także sporo ściętego już dość dawno drewna. Tak więc niech Shobu Senpai i Gizmo skupią się w wolnym czasie na przenoszeniu. A panu Pająkowi zlecimy budowę naszych pierwszych wieżyczek obronnych. No i te, jak widzicie, mają całkiem spory zasięg. Strzelają one także seriami, tak więc będą chyba dość potężne. No jednak niestety są one bardzo, bardzo kosztowne. Na budowę jednej potrzeba aż dwieście metalowych sztab. A poza tym nie są one także idealne, ponieważ do działania potrzebują obsługującego je kolonisty. Kolejnym minusem jest także fakt, że w chwili zniszczenia eksplodują, co oczywiście naraża naszych kolonistów na spore niebezpieczeństwo. Jednak pomimo tego, wydaje mi się, że ta dodatkowa siła ognia bardzo nam się przyda. Ach, tylko właśnie, niestety mamy tutaj pewien problem, ponieważ nasze otwory strzelnicze zarastają roślinnością. I na przykład w tym miejscu, w którym chciałem umieścić wieżyczkę, wyrósł nam kaktus. Tak więc zanim zabierzemy się za budowę tych wieżyczek, damy kolejne zlecenie panu Pająkowi. I po prostu niech wyleje wzdłuż naszej palisady beton. Nie tylko ułatwi to komunikację i przemieszczanie się naszych kolonistów z punktu strzelniczego do innego punktu, uniemożliwi to także wyrastanie tam roślin. Mamy kolejny burzowy dzień i nasi ludzie wracają do pracy.
I świetnie, Shobu Senpai i Gizmo zaczynają w końcu przynosić na składowisko głazy. A no i właśnie, musimy usunąć ten śmietnik, ponieważ znajduje się on obecnie w obrębie naszej kolonii. I wyznaczymy nowe śmietnisko, powiedzmy tutaj. Mamy koniec kolejnego dnia. No i teraz tak, pan Pająk już wkrótce zakończy wylewanie tych betonowych ścieżek, tak więc czas na wieżyczki. Tak jak wcześniej mówiłem, są one bardzo kosztowne, no tak więc nie możemy przesadzać z ich ilością. A więc tak, umieścimy jedną na naszej południowej ścianie, dwie kolejne umieścimy na zachodzie i dwie ostatnie na naszej północnej ścianie. Pokryją one swoim zasięgiem całkiem spory teren, będzie to jednak bardzo kosztowna inwestycja. I na tą chwilę nie mamy wystarczającej ilości metalowych sztab. Dlatego też na naszym stanowisku hutniczym zwiększymy zapas tych zasobów do siedmiuset sześćdziesięciu jednostek. Mamy wizytę kolejnego gościa z dystryktu nad rzeką. U, co my tu mamy? Najwyraźniej zostaliśmy zaatakowani przez nowy rodzaj przeciwnika, a więc niejakich mechanoidów, którzy nie czekają i natychmiast przeprowadzają atak. Mamy więc tutaj bardzo dziwnego mechanicznego przeciwnika, zwanego kosiarzem. I jest on najwyraźniej wyposażony w jakąś zaawansowaną technologicznie broń energetyczną. No i mamy tutaj co prawda tylko jednego wroga, no tylko że nie wiemy, na ile jest on potężny. No i cóż, niestety nasz gość z dystryktu nad rzeką ma tutaj sporego pecha, ponieważ mechanoid pojawił się akurat w jego pobliżu. Okej, tak więc da nam to nieco czasu i natychmiast zbieramy naszych ludzi. Ach, no i cóż, broń tego mechanoida jest chyba doprawdy potężna, ponieważ dwoma celnymi strzałami powalił on naszego gościa z dystryktu nad rzeką. No i ten w tej chwili leży na piasku i się wykrwawia. A kosiarz zaczyna zmierzać w kierunku naszych budynków. No i niestety akurat z tego kierunku nie mamy żadnych fortyfikacji. No cóż, trzeba będzie improwizować i wykorzystać nasze zabudowania. Tak więc umieszczam naszych ludzi za ścianami i węgłami.
Okej, rozpoczęliśmy ostrzał. No teraz tylko umieśćmy pana pająka i Gizmo, tak aby mogli także ostrzeliwać tego mechanicznego przeciwnika. No i cóż, wymagało to wielu bezpośrednich trafień z broni palnej, jednak udało nam się w końcu tego mechanoida zniszczyć. No i nie wiem, czy jego sztuczna inteligencja nawaliła, ponieważ z jakiegoś dziwnego powodu, zamiast atakować naszych kolonistów, ten mechaniczny kosiarz postanowił włamać się do naszego więzienia. No ale cóż, tak czy inaczej są to dla nas świetne wieści, ponieważ bez żadnych strat udało nam się odeprzeć ten atak. Okej, tak więc zabierzmy stąd zwłoki tego mechanoida i na plus mamy tutaj fakt, że możemy z jego ciała odzyskać nieco rudy metalu, a ta zaczyna nam się powoli niestety kończyć. Okej, tak więc pan pająk skupia się na budowie wieżyczek. No jednak nakażemy mu także odbudować nasze zniszczone więzienne drzwi. I świetnie, pierwsza wieżyczka zbudowana. No i zajęło to panu pająkowi bardzo dużo czasu, ponieważ są to dość skomplikowane urządzenia. Okej, mamy już wieczór. Mamy jednak także kolejną wieżyczkę. Okej, jest trzecia wieżyczka. I nasi ludzie zaczynają oczyszczać przedpole z tych kamiennych głazów. Mamy kolejny dzień. No i cóż, aby trochę przyspieszyć przynoszenie materiałów, przydzielimy to zadanie tymczasowo także Wentru. I świetnie, pracując niemal całą noc, pan pająk zbudował ostatnią wieżyczkę. No cóż, tak więc miejmy nadzieję, że będziemy dużo lepiej przygotowani na kolejne ataki wroga. A te robią się coraz groźniejsze. Okej, także to tyle ode mnie, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.